Siemano, to jest Zena, witam w kolejnym odcinku z tego, no, Survivala. Nagrywałem odcinek z tego, rozbudowy farmy, ale niestety odcinek się spierdolił. Tak oto wygląda ta farma. Zarąbista, nie? W każdym razie, czemu taki krótki odcinek może wyjść z tego? Z tego względu, że nie wiem, kiedy mi karta padnie. Bo coś tam mi się spierdoliło, kurwa, ze sterownikami. Po prostu tragedia jest. Z tym kompem tragedia. No już w pizdu! Dziadu jeden. Także... No kurwa, familiadę robicie. Wypierdzielaj. No także... Także od razu wam tylko tutaj mówię, że odcinek był. Tylko musiałem trochę po... ogarniać. Co tu się odjebało? A, krecik! Chyba. Albo zdążyło urosnąć. Też możliwe. Wszystko tutaj jest możliwe. No i w każdym razie stworzyłem tą farmę dyni, o której tak często trąbiłem ostatnio, żeby było git. Jest git, jest git. <coughs> Dziwne, jakby nie mogło być git. Co nie? O. Wiecie jakie production? Już kurde. Teraz to wszystko zaczyna się jakoś rozwijać. Tomato seedy. Kurde, nie zdążyłem. Jedzenie. Pomidory. Eh, na wojnę będziemy mieli zapasów. <coughs> To jest tak, jaka jest pora dnia? Noc chyba, jo? Jo. Noc jest, ludzie. Ty, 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 ty. Dzisiaj idziemy odstawić tamte perełki, ale też pościnać trochę drzewa, żeby było. O! O! Co tu się stanęło? Kawałki drzewa. O, ale urosło drzewo zajebiste. Kurwa. Zajebiście drzewo urosło, nie? Kurde. Zajebiście właśnie. Zajebiście. Będę miał na rozbudowanie moich katakumb podziemnych. Zaraz sobie siekierę naprawię. <coughs> Tu weźmiemy to, to, to. O. Teraz tak.
Smooth operator. osiemdziesiąt bloków drzewa. Patrzyłem na ten punkcik, co jest po prawej stronie. osiemdziesiąt, kurwa. Salonkami, nie? Psz. A jeszcze na drzewie na górze zostało. O to kurde ludzie, no lokację mam zarąbistą. Jest tu coś? Nie ma. Pyk, pyk. Jeszcze tu na drzewie są. O. Kurwa, zarąbiście. A tak się nie opłacały te sadzonki, nie? <laughs> Opłacają się i to bardzo. Jabłuszka sobie zostawię na <clears throat> koksy. Raz tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Jakoś tu to było. Tomato seedy. Kwiat. No. Raz, dwa, trzy. Trzy. Okej, tam jest ten niedźwiedź. Już musiałem sobie podgłośnić, nie? W słuchawkach. Kurwa, za głośno mam. No i w każdym bądź razie tak to się prezentuje nasza farma. <clears throat> Jestem bardzo z niej zadowolony. Bardzo jestem z niej zadowolony. Jedzenie. Jabłuszka. W sumie mam trochę tego złota, nie? To można by było ładnie w nie zainwestować.
Ile mam złota? A, nie przejdzie. No widzicie, mam dwa złote jabłka. Nie. Dobra. A, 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 a. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy <coughs> kopali w dół. W sumie nawet możemy sobie po przenosić tamte niektóre rzeczy z jednej wioski do drugiej. Mhm. Tak chyba zrobimy, wiecie? Mam wyro, więc sobie pośpię, kiedy będę chciał. O! Ktoś już tutaj się próbował dobić. I tym jest on. Tak to leciało. Zobaczymy, czy ten golum jebany nadal na tej górce jest. Zobaczymy sobie. U. Coś tu się rozkabumowało. Komuś coś tutaj puściło. Zobaczymy sobie tutaj. Słonie. Zajebiście. O, to jest ten skurczybyk Manhattan. Ile on ma expa? Znaczy tego. H P? dwadzieścia, jo? Czyli tu nie ma tego zaczarowanego tulipana. Właśnie, jest tutaj skrzynka. Coś tu było? Nie. Nie, nie było, nie. Nie. Ue. Pistony mi się przydadzą. Zrób mi tego. Eee, kebaba. Sobie to, sobie tutaj to wypierdzielę. Kobla też nie potrzebuję. Zrobiło? No. Okej, kebaba mnie zrobiła. Super. Za minimapce, że coś tu się odjebało. Tu pod spodem coś jest.
O, bizony. Borsuk? Borsuk! Siema. Albo to i dzik, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, nie wnikam. No to chuj. Obok mamy jeszcze jednego Battle Towera, nie? Się kuźwa osiedliłem w niezłym miejscu, co? Dobra. Sobie tu dukniemy. A żeby nie było, też mam na myśli w planach zrobienie takiego czegoś, że yy, po prostu łączę wioski tunelem podziemnym i lecimy w tango. Też mam taki pomysł. A rozpierdalające jest to, że tam dalej nie wczytało tych czanków, nie? <laughs> O, opa, dobra. Alright. Tylko sobie zobaczmy, o co tu chodzi. Dajmy na to Sword Blade. Stworzenia części, jo? A dajmy na to, że mam. Yy, mam. Ho, ho! To ma tylko dwa? Co to kurwa jest piata? Stone Rapier. No, a takie rapier, że ja pierdolę, co to kurwa jest za... Shitten. Das ist shitten. Tworzymy skrzynki. Tworzymy skrzynki na te, na te pierdoły. <clears throat> Tu będzie pomieszczenie do enchantu zrobione. Tu będzie na te różne pierdoły.
O, taki sobie plan wymyśliłem. Szczególnie trochę craftingu by się przydało porobić. Ale to będzie, będzie, będzie. O, widzicie, udało się. Hmm. Skóra tu i tu. Potrzebujemy dużo miejsca. A już się noc zbliża. Kto tam do mnie na fejsie pisał? A, wspomnienia. Dobra. Mogę użyć <coughs> perły kresu. Tylko że perłę kresu chcę sobie zostawić na specjalną okazję. Siema, Kostek! Ale zajebał. Co, mam strzałę? Nie mam strzały. A właśnie, gdzieś tu strzała była. Której nie byłem w stanie wziąć. Ale kolega szkielet się osłabił w celowaniu. A gdzieś tu była ta strzała. Tu, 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 tu gdzieś. O właśnie. Mamy strzałę. Mamy mączkę kostną. Wszystko mamy. Tak jak ma być. Zarąbiście. O! Klatka mi złapała zarąbiście. Super. Stado owiec. No, owiec się kiedyś przydadzą. Przydadzą się. Jak zrobię farmę podziemną z owcami. Owce to tam chuj, ale z krowami będzie przejebane. <clears throat> Ale to w swoim czasie wszystko, panie i panewy. Hmm. Basen do odlewów. Odlewnia. Mówicie, jo? No to suń się, maniek. To ja tu robię Regenerament. A mam te nożyce gdzieś miałem.
Ha, ha, ha! Kurwa, mam to. Truskawki. Biorę to. Co? Co kurwa znowu? Czary jakieś tam mi kurwa robicie. Co? Gdzie? Jakieś czary na mnie kurwa robią? Jakieś pojebane. Tutaj była biblioteka. Tu domek jeden, tu domek drugi. Ty, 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 ty. <clears throat> O właśnie. Mm. To bawcie się, nie? Uu. Ty, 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 ty. Ale klatkowe to zaczęło, no. What? Dirta ktoś postawił. Ale to jest ciekawe, że ket łapie tylko te te kubańskie. Zostaw to. Ty też. Nie wasze. Tylko moje. Pożyczone. Ale, idzie, ale widzieliście, jak on to wpierdzielał jebaniut, jebaniutki? Żyć mu się kurwa tak chciało. O, tu. O, od razu mają już zasiane. Super. To jest za pomnik. Jakiś totem kurwa zagłady? Traumcraft. Hmm. Ciekawe, nie?
To jest zjebane. Idziemy dalej. <clears throat> I co, mieliśmy przyjść po coś innego, a wzięliśmy coś innego, nie? Kurwa, typowe u nas. Siema, żuberki. Bizonik, cześć. Misiu, cześć. Obronicie mnie, nie? Jak coś. Co jecie? To jecie? Jaki fajny skurwysyn! Cześć. Dobrze, ale dam ci tylko parę, okej? Tylko parę ci dam. Chodź tu. Gdzie macie małego skurwysyna? Dobrze, ja już, nie, już muszę iść, chłopaki. Tak, także... You pick elo. Hmm. Trochę węgla by się przydało, nie? Ogólnie. Trochę, ale aż, aż bardzo. <coughs> Zadrzesz japę. Daj mi latarkę. Wyjąć. Uuu, żelazo, znaczy ten. Wągiel. Bierzemy tylko to i... Ile? dziewiętnaście. Kurwa! Się przestraszyłem. Zaczął się wypierdalać o własne sznurówki. Chujek mały. O kurwa, to jest spawner. Wow. Ale klatkę miałem. Złote jabłko. Cookbook. Okej.
Adamantin. Uwielbiam tą muzyczkę, nie? Dobra. Spadam do domu. Ten gdzieś tam strzela. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Dobry niedźwiedź. Dobry niedźwiedź. Dobry niedźwiedź. Kurwa, ninja się zrobił z niego. Z tego, z tego kurczybyka. No. Schodzimy na dół. No. I tak, złote jabłko. Jesteśmy, jesteśmy bogaci o kolejne złote jabłka. O nasiona. Mam nadzieję, że kury jakieś uda mi się złapać i będzie można je bardzo ładnie zagospodarować. <coughs> Jedzenie. Sianko mamy, jest git. Strawberry bush. Strawberry bush będzie można poprawić. Znaczy ten ogarnąć. Pięć kebaba mam jako jedzenie. Kebab mi będzie zbędny. Jeśli to były te klamoty. O. Klamotów się pozbyliśmy. Dwa. O. Teraz tak, mączka kostna. Wtedy te nasiona bujniemy. Okej, fajnie. Podoba mi się to. Ja też widzę. To jest tak trochę tutaj... Ach, do dupy. A zaraz sobie to ogarniemy. To jest chyba do dupy, ale zaraz... Kurwa mać, to sobie ogarniemy to. O. No.
No. Subcio. Super, podoba mi się ta farma. Jestem z niej bardzo zadowolony. I z bursztynu, który dalej ładnie koksimy. Ej, ale skrzynki mi oddawaj. Dawaj mi skrzynki, złodzieju. O, ładnie posortowało, git. <clears throat> Teraz tak. Tutaj będzie coś z kowadłem związanego. Albo taka tajemna skrytka. Ale jeszcze nie wiem. Właśnie, dawno nas nie było na dole. Więc sobie zobaczmy. Dawno nas tam nie było. Aha, sadzonka się nie przyjęła, jo. Ej, chuj tam. <coughs> Chuj z tym. Dobra ludzie, to powoli ja się z wami będę żegnał. Tak, będę z wami się żegnał już. Widzicie, jaka magia? To z wami będę żegnał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano.